Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gier, tym razem Brawlhalla z Matrixem.
Witam.
Dzisiaj pogramy sobie na boty. Myślę, że odcinek będzie trwał około dwadzieścia minut. Pokażemy wam, jak Matrix trenował przed grą, żeby pokazać wszystkim, że jest najlepszy.
Aha.
I zobaczycie też, jak lubię. No i widzicie, od razu na start nie mogę nikogo trafić. No jeszcze ta mina głupia. Weź ty, o dobrze.
<laughs>
Dobra, ubieraj. Ktoś umarł tam.
No. Złapała się ściany, ale uznała, że ma tego dosyć i sobie skoczyła. Fajnie.
Dokładnie. Nie trafiłem go? O Boże. Ja tą kosą nie umiem grać.
Hmm?
Ja tą kosą nie umiem grać. Znaczy umiem, ale ja umiem nikogo trafić.
Nauczy się z czasem.
To jest problem. A, i zapomniałem wspomnieć, że nagrywamy to po raz pięćdziesiąty drugi, ponieważ wszystko się kiepści. Albo nam ktoś wbija na nagrywki. Także proszę o wyrozumiałość.
Albo mieliśmy pięćdziesiąt. O!
O nie, spadłem. To znowu sam. A, jeżeli chcecie więcej odcinków z ekipą, to dajcie znać w komentarzu, bo ja chętnie sobie poczytam, co myślicie o nagrywaniu ekipowo. Jeżeli nie znacie ekipy, to polecam zobaczyć sobie poprzednie filmy. Na przykład z Uno albo ze Scrapa. Możliwe, że dzisiaj jeszcze wbiję jeden film.
Ze skrapa z P M. No to się zobaczymy. Dobra. Zaraz do koloru co dobiję nowego.
Ja myślę trochę dużo do kasy.
No. O Boże, ty masz dwudziesty pierwszy.
Nie wiem, czy potem będzie znowu kasa, czy też kolorek.
Co mówisz?
<laughs> Nie wiem, ciekaw jestem, czy będzie znowu kasa po tej kasie, czy kolorek. Jeżeli kolor, to chyba raczej czarny. Jeszcze czekaj, mam, mam czerwień? Mam chyba.
Masz czerwień. Z tego co pamiętam.
Czyli będę miał czerń tylko.
Y, ogólnie, jeżeli zna, znacie Brawlhallę, to pewnie wiecie, że jest nowy bohater, który, którego sobie zbieram. Teraz.
Już?
No, zbieram. I możliwe, że zobaczycie gameplay.
Nie, tak źle pisałem.
Zobaczymy, może trochę się podskilluję tą postacią.
Hmm.
Postaram się dla was specjalnie jakieś najlepsze momenty wyciąć. Z jakichś rankedów albo coś. Możliwe, że z Matim jeszcze będę grał rankedy, ale to już na odcinku innym, osobnym.
To
O, jestem w miejscu, nie mogłem trafić.
<laughs> Spokojnie, też nie mogłem.
To jest jakiś ten, ten hitbox taki śmieszny jest.
Nie, hitbox jest okej, <laughs> tylko jeśli chodzi o ataki, bo ty atakujesz za niego.
Łap.
Dlatego nie możesz go trafić.
No jak chcesz ten... No, leżeć tam. Jakim cudem to przeżył jeszcze? Jazda na dół.
Wrócił.
No nie, ja go tam biłem, ty żeś tylko przyszedł, go raz uderzył i już nie żyje.
Też go tłukłem. Kurde, też.
No, raz go uderzyłeś chyba.
Au. Nie, walnę mu sobie combo plus jeszcze.
Widać, że on ćwiczył, widać, że przyci-, przyćwiczył, żeby pokazać, że jest najlepszy w tę grę. Potem następny odcinek będzie jeden na jeden. I ja, jeżeli Mati wygra, usuwam kanał.
<laughs>
Także spodziewajcie się za niedługo filmu, skończę z YouTube'em.
Jak usuniesz kanał, to filmik też usuniesz, więc...
O, patrz, <laughs> K S!
I tak perfidny jeszcze, weź idź.
No nie, tego też chciałem skasować. O, o, o! No nie! Moje, teraz, no nie, no nie, nie, nie.
A.
I ja będę miał trzy, on trzy, nie, dobra. No w poprzednio to ja miałem dwa, on miał osiem. Także jest lepiej. Ej, dwa expa mi zabrakło.
<laughs> Super.
No.
O Boże, ten spamer jeszcze jest.
Który?
No Orion.
Sidra?
Orion.
A. <laughs> Sidra też jest strasznym spamerem, więc...
A, dobrze, że nie widzieliście, jak Mati spamił na poprzednim nagraniu.
Nie spamiłem.
No nie, nie spamiłem.
Jechałem kombosy jeden po drugim.
No i widzisz, nawet ja nie mogę trafić. Weź tego Nixa usuń w ogóle. Jakiś broken jest. Walony.
To jest ona.
Dobra, trudno. To, a to, to nie jest... Mirage to nie jest ona. I <laughs> ja się domagam tutaj wyjaśnień, dlaczego większość postaci w Brawlhalli jest dziewczyną. Są, są, są dziewczynami.
Wiesz Walkirię?
No.
No właśnie, a to jest Brawlhalla. Krzyżówka od, od Valhalli. Więc teoretycznie to można powiedzieć, że to dlatego. Nie wiem, czy to postaci większość. Nigdy nie sprawdzałem.
No i oczywiście ja dostałem.
Ja, poskoczy, ja przeskoczyłem.
No, no, no. Tak, no scam. No Mati to po prostu jest cheater. To mo możecie zobaczyć po jego ruchach. O, mój kill.
Gdzieś.
Myślałem, że dostaniesz to na łeb.
Myślałeś, że mnie trafisz?
Tak.
<laughs>
Pa, zaraz dostanie kombosa na łeb. O, ja dostałem na łeb. No i jakim cudem ja nie trafiam tym? Jakiś żart to jest. Jeszcze ma tą tubę waloną.
To jest Sarmata.
Za... Dobra, wiem. Za dużo Fortnite'a się nagrała.
Co? A, no tak, ten event teraz jest ponoć. Event sezon.
No, ogólnie zrobimy... Jeżeli namówicie Matrixa, to może zrobimy let's play z Fortnite'a.
Nie namówię.
Jeżeli będzie pięć łapek w górę, to, mo to, to może zagra.
<laughs> Dobrze, dobrze, dobrześ powiedział może. <laughs> A tak nawet jeżeli w ogóle, to już P V E. Nigdy, nigdy Battle Royale, podziękuję.
No, tak. Jeżeli jak na jakąkolwiek grę namówicie Matrixa, to, to pogratuluję wam, przyjadę do domu i wam podam rękę. I jeszcze dam wam kartkę z napisem gratulacje.
<laughs> Wygrałeś życie.
Wygrałeś życie.
O, właśnie przegrałem grę.
A, przegrałem grę. I teraz widzowie. Hmm, o co chodzi?
Lepiej, żeby nie wiedzieli. Dla własnego dobra.
No. Myślałem, że dostanie na łeb. O, elo.
Eh, chodź tu! Umrę! O dobra, <laughs> tak się...
Mm.
Dobra, teraz będę miał kolor. Jaki kolor? Szary. A weź na chwilę wyłącz drużyny.
A, sekundka.
Po to.
Uuu, no fajnie. Ja sobie kupiłem ten kolorek, co jest teraz na evencie. <laughs>
Ładny.
Ale no, i tak gramy to.
Dobra. Zmień na drużynę.
Oh, come on. Muszę teraz przemalowywać nas z powrotem.
Tak.
Jest nice.
Ponieważ nasz kolor ulubiony jest niebieski, dlatego jesteśmy niebieską drużyną.
Czerwień nie jest sama w sobie zła, ale...
No.
Eh, wolę, wolę niebieski.
Też. O Jezu, jeszcze ta mapa. To jest mapa chyba z Raymana nawet. Z tego co pamiętam.
Nie, tak, to z Raymana nie jest.
To jest z Raymana.
To była jeszcze przed... Y, to jeszcze była przed crossoverem.
Origins. To, bo to pamiętam, że na jakimś poziomie była taka sekretna jakby jaskinia i tutaj tędy te, takie lumy latały. Ale lamus się wrypał w te twoje. Dobra.
No nie? Double?
Nie. To jest mój.
Fuck! <laughs> Aż nie!
To czy kiedy próbujesz zdobyć killa, sam się zabijasz?
Zrobiłeś tak samo. Wiele razy. Ha!
Ja to tam, tam nałogowo tak robię.
Która nie może żyć bez umierania. <laughs> Śmieszne.
Chyba. Ale się dałem. Ale z tym orbem, on mnie denerwuje, to jest takie szybkie jak cholera.
No, to jest gorsze od tych daggerów.
Idę go dowalić tam.
Au!
No jeszcze tym orbem dostałem. Nara.
O, brawo.
Myślałem, że go jeszcze złapię. Spadłem sam. A niby, że on mnie zabił. On chyba jest jakiś...
No bo mi się uderzył, dlatego.
Uderzył mnie, ale sam spadłem.
Uderzył, obił.
No ale to jest, on jeszcze to wyczekał.
No nie? Tylko to chyba nie jest aż tak głupie jak... Ała, myślimy.
Nie. No nie, broni nie mam. Czekaj, daj mi tą minę. Elo. Czemu nie kliknąłem tego przycisku?
A, a, a. A, a, wracam.
Dobra, nara. <laughs>
O, mam szkieleta ze sobą. Good, good.
Tak, ale jestem dobry, nie?
W tym meczu ci ładnie poszło, przyznaję.
No bo włóczęgiem jest łatwo, moim zdaniem. Łatwo się nim gra.
No jak ogarniesz pięści, to tak. Bo włócznia akurat jest prosta.
Ja pięści ogarniam już w miarę. Tylko tego kombosa nie umiem zrobić, bo ja się przyzwyczaiłem, przyzwyczaiłem, że jak jest w włóczni te kombo, że uderzasz dwa razy tym zwykłym i potem zwykłym, ale go tak do góry uderzasz. Wiesz jak to, wiesz, nie? To tak na włóczęgu to tak nie działa na pięściach. I jestem tak przyzwyczajony, że cały czas tego używam i słabo tracę te punkty życia. O. First skill.
<laughs> Ale to jest durny bot, widziałeś to?
Tak.
Zostawała cały czas tym samym, nawet nie pomyślała, że to zrobić unik.
O, super. Pa, zaraz ci po pokażę, o jakiego tego mi chodzi. Weź go zostaw, patrz. O, tu się robi tak, tak i o, to jest ten. Widziałeś? Tak robię.
A, i potem jeszcze obróć, co?
Tak i potem to, no. To ja się przyzwyczaiłem tak na pięść.
No nie, ja używam jeszcze fajnego kombocha. Też na włóczni chyba dużo. Mam na włóczni.
Tylko, że przyzwyczaiłem się tak i tak na pięściach też robię.
No. <laughs>
No patrz. Bo tak, tak. I potem jeszcze tak robiłem, ale teraz to mi nie wychodzi. Jeszcze go nie trafiłem.
Cholera, nie mogę trafić jak wcześniej.
Cały czas w tym samym miejscu się bawimy. Z nimi. Nie, to, jest, to nie jest zabawa, to jest walka na śmierć i życie. O, widziałeś? I znowu tak zrobiłem przypadkowo.
Elo?
Nie?
O nie, umrę! Jeszcze sam znowu po raz czwarty. Masz na łeb. O, i znowu to zrobiłem.
<laughs> Jeszcze się oduczysz trzeba. <laughs> Klasa perfekcyjna, to fajnie. Jak to się trafiło, cholera?
O.
Dobra, zostawię ci ją.
Bo jeszcze walony unik zrobiła. O nie. Jeszcze mam zeza. Jeszcze, jeszcze jedna.
Przynajmniej zrzuciłeś, to się liczy.
Jeszcze jedna rundka i koniec odcinka.
Eee.
Czekaj. Tym nie grałem jeszcze.
On jest szajsowy, to chciałem powiedzieć.
On jest szajsą?
Tak, on ma tylko pistolet i lance.
<laughs>
Three, two, one, brawl!
Po co go wziąłem? On ma pistolety.
Nie mówię. Ma pistolet i lance.
A lanca to widziałem, ale nie wiedziałem, że pistolety ma. O nie! Sam spadłem przecież. To nie, nie umiem grać tą lancą. O, myślałem, że tak w dół poleci. Nie umiem tym grać. Jak, jak cokolwiek zrobić.
Nie dziwię się, lanca nie jest łatwa. <laughs> Perfidnie na koniec zmienił broń.
A to jest takie X D, patrz. Tak to strzelam laserami, co nie? A tak to...
No a tak normalnie to wiem.
How to spam.
Możemy sobie się myszkę albo klawiaturę, nie?
Wiem. Spokojnie.
Właśnie propos myszki, kupuję sobie nową.
A.
Takie info, że może, może by się umówić.
Jeszcze może podaj swój numer karty kredytowej.
Zamknij się.
Zostaw to.
Tak durny nie jestem, jak się zajmij.
Ja chcę tą bombę mieć.
Idealnie, prosto w pysk.
Nice.
Nie wiem, jak to się gra. Weź to.
Gdybym grał Orionem, to ja mogę. <laughs>
No bo Orion to spamer jest.
Nie wiem, to jest, to jest szybki i tyle. Jak używasz ciągle tego samego, to tak, to jest tam.
Dobra, idź stąd już. Czemu on żyje? Zostaw to. Siema. Dostałeś na łeb. Rzut oszczepem.
Ja jestem trochę zmęczony, to chyba nawet widać po tym, jak gram.
Tak, jakbyśmy tego aż tak długo, tak dużo tego nie nagrywali. W sensie nie powtarzali cały czas. To albo ktoś tam wbił, albo, albo coś się popsuło.
No bo się dźwięk skiepścił.
A teraz jak ktoś wbije, to to zostałem na filmie i mnie już to nie obchodzi.
Blue team win.
No, może być. Także dziękuję, z, z, dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że film się spodobał i że zostawicie subskrypcję oraz lajka. Jeżeli nie dobijecie pięciu lajków, zamykam kanał.
A nie serię przypadkiem?
Nie żartuję. Znaczy, jak będzie, jak będzie chociaż nawet te trzy, ponieważ tak nie mam dużo widzów, to, to, to dużo osób to nie dojdzie, więc jakby były chociaż te trzy, to może ta seria zostanie. Ale na pewno pojawi się jeszcze jeden odcinek, z, może z większą ekipą. Może jakiś tryb se zagramy. Na przykład narzucane.
O Jezus Maria. Ja pamiętam tam Stanleya, że maltretował. O fuck.
Tak.
Oh well.
Dobrze. Także dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.